Dzień dobry. Nazywam się Grzegorz Hibner i jestem z firmy ROTHENBERGER Polska. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać zupełnie nową zaciskarkę ROMAX Compact 3. Jest to ewolucja oryginalnego modelu ROMAX Compact TT. Nowa zaciskarka łączy się z aplikacją RoApp, przez którą możemy m.in. tworzyć raporty oraz sprawdzać ilość zacisków. ROMAX Compact 3 możemy kupić w wersji podstawowej zarówno z 2 amperogodzinowym 18V akumulatorem CAS, jak również z naszą nową platformą akumulatorową Ampshare Bosch. W zestawie otrzymujemy ładowarkę, w zależności od systemu jest to ładowarka pod system CAS lub system Ampshare Bosch i wszystko mamy spakowane w walizce RoCase. ROMAX Compact 3 jest dostępny również w wersjach ze szczękami do miedzi, stali zaciskowej oraz do rur wielowarstwowych. Wersja ze szczękami do miedzi typu SV posiada średnicę 15, 22 oraz 28 mm. Wersja ze szczękami do stali zaciskowej pod system M szczęki 15, 22 oraz 28 mm. Wersja do rur wielowarstwowych pod system U posiada szczęki 16, 20 oraz 25 mm. Natomiast pod system TH otrzymujemy zestaw ze szczękami 16, 20 oraz 26 mm. Dostępne są również szczęki pod system B-Maxi Pro, które możemy użyć w chłodnictwie oraz klimatyzacji. Wszystkie nasze szczęki posiadają na odwrocie kod QR, który po zeskanowaniu przekieruje nas do dokumentacji technicznej. Alternatywą dla szczęk są pierścienie zaciskowe, które umożliwiają zaciskanie w trudno dostępnych miejscach, dając możliwość obrotu o 180 stopni. Jedną ze zmian, jakie wprowadziliśmy do Romaxa Compact 3 względem wersji TT, jest nowy system reglowania szczęki, pokrętło Push to Lock. Umożliwia wygodne mocowanie szczęki, pomaga uniknąć uszkodzenia urządzenia. Zaciskarka ma obrotową głowicę 270 stopni, gumowaną rękojeść oraz możliwość podpięcia karabinczyka do pracy np. na wysokości. ROMAX Compact 3 zaciska miedź i stal zaciskową do 35 mm oraz rury wielowarstwowe do średnicy 40 mm z siłą 21 kN. ROMAX Compact 3 jest szybki. Zacisk to tylko 3 sekundy.
Jest lekki, waga wynosząca 2,5 kg sprawia, że długotrwała praca nad głową nie jest męcząca. Wyważona konstrukcja, zoptymalizowana waga i rozmiar pozwalają nam na komfortową pracę. Idealnie umieszczony pasek LED z dwoma diodami informuje o statusie urządzenia i doświetla obszar roboczy. ROMAX Compact 3 wyposażony jest również w wyłącznik bezpieczeństwa, który pozwala na natychmiastowe przerwanie procesu zaciskania i automatyczny powrót tłoka do pozycji początkowej. Próg serwisowy został ustawiony na 40 tysięcy zacisków lub 2 lata, w zależności co będzie prędzej. Ilość wykonanych zacisków możemy kontrolować poprzez zainstalowaną aplikację w smartfonie, która łączy się z zaciskarką. ROMAX Compact 3 to idealna zaciskarka dla każdego instalatora, który ceni sobie komfort pracy, szybkość i precyzję zacisku, niewielką wagę, możliwość wyboru jednej z dwóch platform akumulatorowych CAS lub Amscher Bosch, szeroki zakres pracy do 35 mm na miedzi oraz stali zaciskowej, a w przypadku rur wielowarstwowych do 40 mm oraz możliwość łączenia się za pomocą dedykowanej aplikacji, która odczytuje istotne dane w czasie rzeczywistym. Polecam każdemu instalatorowi.